Cześć kochani, mamy tutaj tydzień z wyrocznią Akaszy, kolejna karta. Zobaczmy, jaka karta będzie nam towarzyszyła w tym tygodniu. Archanioł Gabriel. Uwolnij ciemne myśli i uczucia, poproś o oczyszczenie i poddaj się przemianie. Piękna karta, już sobie zobaczymy. Szósteczka. Archanioł Gabriel pomoże Ci w uwolnieniu ciemnych myśli i emocji. Przynosi do Twego serca przesłanie miłości, światła i łaski. Wystarczy, że poprosisz o oczyszczenie i pozwolisz na zmianę. Archanioł Gabriel jest symbolem oczyszczenia. Pojawi się w naszym życiu, aby nam pokazać ciemność duszy i podsunąć sposoby uwolnienia się od bólu. To uwolnienie spowoduje potężną transformację duszy oraz osobowości. Nie musimy pokonywać wszystkich życiowych przeszkód w pojedynkę. Możemy liczyć na Archanioła Gabriela, który ukaże nam dramaty naszego życia. Pomoże w znalezieniu wzorców i nieporozumień będących przyczyną bólu w naszych związkach i które są odpowiedzialne za nasz wewnętrzny spokój. Archanioł Gabriel będzie stał u naszego boku w trakcie przeżywania bolesnych etapów transformacji oraz oświeci nam drogę, dopóki nie będziemy wystarczająco silni, aby ponieść światło sami. Wystarczy, że o to poprosimy i pozwolimy na zmianę. Jeśli wybrałeś tę kartę, to twoje serce ma silną potrzebę regeneracji. Twój umysł i serce są osnute chmurą niskich częstotliwości wibracyjnych, a twoja dusza rozpaczliwie tęskni za ciszą i spokojem. Zapytaj siebie lub mistrzów i nauczycieli kronik Akaszy oraz Archanioła Gabriela, co okrywa moje serce chmurą? Może smutek, samotność, lęk, a może energia innej osoby? Jak mogę najlepiej uwolnić tę ranę mej duszy i odnaleźć wewnętrzny spokój i ukojenie? Jak mogę najlepiej przyjąć pomoc Archanioła Gabriela i uwolnić energię o niskiej wibracji? Archaniele Gabrielu, pomóż mi proszę uwolnić gniew i ciemność w mojej duszy. Pobłogosław mnie miłością i pozwól poczuć boską miłość w moim sercu. Ja Was pozdrawiam bardzo serdecznie, życząc cudownego tygodnia wraz z Archaniołem Gabrielem. Pa!